Hejka! Dawno się nie odzywałam. Wiem. Jakoś brak weny twórczej, chęci do nagrywania, nie wiem, ale ciągle gdzieś z tyłu głowy miałam, co bym mogła nagrać i w ogóle. I przychodzę do Was znowu z takim luźnym vlogiem w sumie, ale mam już trochę pomysłów na coś takiego bardziej kreatywnego, wspomagającego, bo jednak dużo czytam książek o samorozwoju i chciałabym się tą wiedzą trochę może podzielić, bo niektórzy może nie lubią czytać, albo czasem jak usłyszą coś od kogoś, to tak do nich trafi i w sumie no, po co czytać całą książkę, jak ktoś ci może najważniejsze rzeczy przekazać. I uważam, że taką pozytywną, pomagającą wiedzą trzeba się dzielić. Więc taki oto mam plan na ten kanał. <laughs> Teraz tak, przyszykowałam się. Za 15 minut mam pociąg, jadę do mojej bestii na kawkę, bo upiekłam wczoraj pumpkin pie. I tak sobie spędzę niedzielę, czy tak do południa może, a później no wiadomo, <laughs> lekcja. A więc wróciłam już do domku. Teraz zabieram się za naukę. Przed chwilą sobie sprawdzałam, co jeszcze mam w planach na dzisiaj, bo staram sobie codziennie rozpisywać listę rzeczy do zrobienia i tego się po prostu trzymać, bo zauważyłam, że to jest najlepszy sposób, żeby wszystko zrobić. <clears throat> Właśnie chciałabym nagrać odcinek, jak <laughs> ogarniam swoje życie, bo zauważyłam, że dużo ludzi ma z tym problem, a sama mam dużo zajęć dodatkowych, do późna lekcje, dużo zadają jak wszędzie i mam parę takich tipów, które pozwalają mi to wszystko ogarniać. No więc nie przedłużając, zaczynam się uczyć. <laughs> Update sytuacji. Jest już kolejny dzień, a raczej jego już prawie koniec. Jest 18:30. Jestem już po szkole, odrobiłam większość lekcji. Teraz mam w planach jeszcze pouczyć się historii i zrobić jakiś trening. Ogólnie to ten tydzień jest bardzo łatwy. Mam tylko prezentację na hiszpański, ale w przyszłym <laughs> tygodniu mam 3 sprawdziany, kartkówkę i wypracowanie do napisania, więc staram się wszystko sobie tak rozłożyć już w tym tygodniu. Też na weekend mam już plany z znajomymi od dawna, których nie mogę przełożyć. I no, zapowiada się dużo roboty i kombinowania z organizacją, ale wiem, że dam radę. To jest właśnie coś, nad czym teraz pracuję. Takie logiczne rozkładanie sobie pracy, że wiecie, nie wszystko na ostatnią chwilę, tylko tak jak wiem, że w przyszłym tygodniu mam dużo rzeczy, a w tym nic, to staram się już teraz zacząć. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Życzę Wam miłego dnia, wieczora, dobranoc i widzimy się w kolejnym filmiku. <laughs> Pa, pa!